Witajcie, z tej strony Neeta. Może trudno uwierzyć, ale kolejny miesiąc znowu za nami. Lipiec okazał się dla mnie wyjątkowo pracowity. Możecie teraz tu zobaczyć na statystykach, jak ten lipiec się prezentuje. Wykonałam ponad 18 tysięcy krzyżyków. No i jestem bardzo zadowolona z tego efektu. Nie o wszystkim mogę Wam jeszcze powiedzieć, tak jak mówiłam w poprzednim podsumowaniu miesiąca czerwca, ponieważ wykonuję pewną pracę, o której chciałabym Wam powiedzieć w filmie, który ukaże się najwcześniej we wrześniu. Mogę Wam tylko powiedzieć, że udało mi się wszystko pięknie, zgodnie z planem, a nawet wyprzedziłam swoje plany o prawie cały miesiąc, więc jestem bardzo zadowolona. Jednakże w tym podsumowaniu lipca również chciałabym Wam powiedzieć, co udało mi się zrobić. Tutaj widzicie, jak zawsze, pracę, którą wykonałam. Jeżeli chodzi o to wyzwanie roczne, no to nie ma tutaj większych problemów, chociaż musiałam troszeczkę poprzesuwać terminy i zamiast w poniedziałek to pracę wykonywałam w innych dniach, ale udaje mi się te 316 krzyżyków zgodnie z planem wykonywać, no i praca przyrasta pomalutku. Na ten wynik krzyżyków też złożyło się to, że właściwie troszeczkę podgoniłam z moją pracą z kotkami. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, że cały czas ją wykonuję. I właściwie zbliżam się pomalutku do końca. Zostało mi już tylko właściwie 15 rzędów do wykonania, więc mam nadzieję, że również będę mogła Wam pokazać niedługo w takim filmie kończącym, jak ta praca już ma się ku końcowi, no i jak ją oprawiam. Na takie szybsze tempo wykonywania pracy metodą parkowania na pewno ma też wpływ to, że wymyśliłam sposób, jak przyspieszyć wykonywanie tych krzyżyków i cały sekret polega na tym, że wykonuję naraz 2, 3, 4, a nawet 5 rzędów. Unikam tego ciągłego nawlekania igły i praca rzeczywiście idzie mi bardzo szybko. Zaraz Wam pokażę w tablecie, na czym polega ten sposób i myślę, że może Wam te wskazówki również się spodobają, ponieważ właśnie znacząco przyspieszają wykonywanie tej pracy.
I tutaj możecie zobaczyć, jak to się prezentuje już na konkretnej pracy, kiedy wykonuję te krzyżyki w dwóch rzędach naraz. A więc wykonuję pierwszy rząd. Jeżeli ten kolor powtarza się w drugim rzędzie, to od razu wykonuję go w drugim rzędzie. Parkuję sobie niteczkę w kolejnym rzędzie i przechodzę do następnego koloru. I to usprawnia mi pracę, jeżeli chodzi o haftowanie w dwóch rzędach, ale czasami jest tak, że właśnie i w trzecim, i w czwartym rzędzie jest ten sam kolor, więc jeżeli wykonuję tą pracę naraz w trzech czy czterech rzędach, no to ta praca rzeczywiście znacząco mi przyspiesza. Najważniejsze jest, żeby nie wyprzedzać rzędu, który mamy powyżej. Czyli mogę haftować 1, 2, 3, 4 lub nawet 5 rzędów naraz, ale warunek: nie wyprzedzam rzędu, który jest powyżej.
I tutaj zobaczcie na przykładzie tego koloru, jak fajnie się to rozkłada, bo tak, zrobiłam pierwszy rząd, zrobiłam drugi, trzeci, czwarty, piąty i teraz tak, ten kolor zacznę stąd, wykonam później następny cały rząd, ponieważ tym krzyżykiem już przykryję ten pierwszy rząd i będę mogła pójść tu. Potem od razu wykonam te krzyżyki, ponieważ one są tutaj, widzicie, przykryte tym następnym rzędem i kończą się tutaj. I pójdę do tego rzędu i wykonam tylko ten krzyżyk, potem ten i będę mogła wykonać jeszcze te dwa i zakończyć tutaj ten kolorek. Także to jest taki klasyczny przykład, jak właśnie można przyspieszyć sobie haftowanie w kilku rzędach naraz.
I to samo widzicie teraz na kanwie, czyli zaczynam tym krzyżykiem, wykonuję następnie ten drugi rząd od tego krzyżyka. Potem, jak już przykryję ten rząd, to mogę stąd zacząć te krzyżyki, po czym przejdę do ostatniego rzędu, wykonam ten jeden, potem wykonam ten i jeszcze ten jeden mogę wykonać.
W miesiącu lipcu wróciłam też do obrazka, który kiedyś zaczęłam i który przestałam wykonywać gdzieś tam w połowie drogi. O tym obrazku przygotowałam dla Was osobny filmik. Mam nadzieję, że on się ukaże w połowie sierpnia, więc nie będę tutaj już za bardzo dużo mówić o tym, ale zapraszam Was na następny odcinek. Myślę, że tam też znajdziecie coś ciekawego dla siebie. W miesiącu lipcu udało też mi się skończyć mojego sfinksa i teraz zapraszam Was na taki końcowy film o tej pracy i mam nadzieję, że również Wam się spodoba.
Sfinks już prawie zakończony. Jeszcze go trzymam na ramię, ponieważ chcę pokazać Wam, jak pięknie on się prezentuje z tą obróżką. Bałam się, czy backstitch nie zepsuje całego efektu, ale jednak nie, bardzo mi się podoba. Zobaczcie, te uszka, no mordka nabrała takiego ładnego wyrazu. Fajnie, że poprawiłam mu te oczka. Tutaj jeszcze, nie wiem, czy to widać, ale jeszcze doszyłam mu kawałek backstitchu tak, żeby wyglądało symetrycznie z drugim oczkiem. I chciałam, żeby to tak wyglądało, jakby miał takie dłuższe rzęski. Myślę, że całość jest bardzo fajna. Obróżka też wyszła świetnie, chociaż bałam się, powiem Wam szczerze, że <laughs> nigdy nie byłam zwolennikiem doszywania jakichś gadżetów do tych prac, które się haftuje, ale ta obróżka rzeczywiście przydaje kotkowi no, takiego fajnego wyrazu i no, te koraliki też dały radę, chociaż powiem Wam, chińszczyzna to jednak jest chińszczyzna. Jak zanim do końca doszyłam te koraliki fioletowe, to już właściwie zaczęły obłazić. Tego na szczęście nie widać i gdzieś, kiedy będzie ten obraz wisiał na ścianie, również nikt tam się tego nie dopatrzy. Bardziej to wygląda na odbicie światła w tych koralikach, ale no jednak ta jakość tych korali nie jest zbyt dobra. Bałam się też, czy nie będą za duże w stosunku do tej pracy, chociaż kiedy one przyszły, to były tak maleńkie, że się przestraszyłam, że w ogóle nie znajdę igły, która mogłaby przejść przez oczko tych koralików. Okazało się, że jakąś tam jedną znalazłam i dałam radę doszyć te koraliki tutaj jako obróżkę do tego kotka. No całość ocencie. Wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo sympatyczny ten kotek. Pozostaje mi jeszcze wypruć tą fastrygę, którą tu widzicie, włożyć obraz do ramy i pokażę Wam, jak ostatecznie on prezentuje się w ramie. No i tam jeszcze parę słów powiem Wam w ramach podsumowania całego projektu.
Ciężko mi tak pokazać Wam ten obrazek, jak on się <laughs> prezentuje, ponieważ ciągle się w nim coś odbija. Mam nadzieję, że z tej perspektywy fajnie widać, jak ten obrazek wygląda w ramce. Pokazuję Wam z pewnego oddalenia, może zaraz uda mi się gdzieś tam zrobić zbliżenie. Powiem Wam, jestem zachwycona, jak to tutaj wygląda. Obrazek jest świetny.
Jeżeli spotkacie się gdzieś z tym wzorem, to jak najbardziej Wam polecam, żeby wykonać dla siebie ten obrazek. Podziwianie tego, w jaki sposób te krzyżyki układają się, jak ten kot powstaje, wyłania się z tej ciemności, z tej czerni kanwy. No jest to naprawdę bardzo fajne przeżycie. No a do tego ten kot jest po prostu ładny. I nawet jeżeli nie przepadacie za kotami, to myślę, że ten obrazek spełni Wasze oczekiwania i na pewno będzie się wszystkim bardzo podobał. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję, że jesteście ze mną. Przybywa ciągle nowych subskrybentów, więc bardzo mnie to cieszy. Dziękuję za miłe komentarze. Mam nadzieję zaprosić Was już niedługo na sierpniowy odcinek związany z sarenką. No a we wrześniu pragnę Wam pokazać ten film z pracą, o której Wam jeszcze nie mogę za dużo powiedzieć, ale na pewno również Wam się spodoba. Więc serdecznie zapraszam na następne odcinki, a tymczasem miłego sierpnia i do zobaczenia wkrótce. Cześć!